Witam Państwa, nazywam się Łukasz Stołowski, jestem fizjoterapeutą. Zostałem zaproszony tutaj dosyć niedawno w zastępstwie, że tak powiem, więc czuję się trochę taki bokser, którego zaproszono do walki na, na tydzień przed. Mam nadzieję, że tutaj do walki nie dojdzie, ale jeżeli chodzi o dyskusję, to jak najbardziej zapraszam. Tutaj przy okazji jeszcze chciałem tylko nawiązać do tego, o czym rozmawialiście Państwo wcześniej i tu szczególnie do pytania docenta Marszałka, bo powiem szczerze, natknąłem się w, w literaturze, że w południowej Afryce próbowano już wprowadzać takie programy w dwa tysiące siedemnastym roku, ale widziałem, że spaliło to na panewce, a propos panewek, i na tą chwilę chyba nie pociągnięto tego dalej. I druga praca, na którą się natknąłem, bo ciężko mówić o doświadczeniu, dlatego że no nie obserwuję tych rentgenów u dzieci, to jest taka koncepcja, gdzie mówi się, że powtarzalny wyprost i rotacja zewnętrzna przez pociąganie właśnie więzadła okrężnego powoduje ten nawarstwiające się przeciążenia i pojawiające się właśnie te objawy typu, typu C A M potem już w radiologii. I trzecia fajna praca, jeśli chodzi o Holendrów, Agricola, bo to akurat pamiętam autora, okazało się, że jeżeli te płytki wzrostu były już zamknięte, to już do zwiększenia tego przerostu w szyjki nie, nie dochodziło. Także to pewnie jeszcze sobie podyskutujemy w takim razie. I także tutaj pokrótce przechodząc właśnie do tego tematu. Tutaj moim zdaniem no, super dla mnie, dla mnie wstęp, nie będę już musiał mówić o żadnych tutaj tematach czy ortopedycznych, czy jakby definicjach. I tutaj dziękuję panu doktorowi za, za wspomnienie już o tym, że tak naprawdę ta choroba zwyrodnieniowa to, to nie jest tylko to, co nam się czasami fizjoterapeutom wydaje, że to jest ta starsza osoba o lasce, tylko to jest często już osoba, która przychodzi do nas we wcześniejszym wieku. I tutaj te pewne koncepcje się już pojawiają w, w literaturze i też pewnie też to obserwujemy, że właśnie ta mikroniestabilność, konflikt udowo-panewkowy, a raczej syndrom konfliktu udowo-panewkowego, czy chociażby dysplazja, no to już są pewne przyczynki do tego, żeby rozpoczął się ten proces zwyrodnieniowy. Dlaczego? Bo zazwyczaj na tle tych, tych dysfunkcji pojawiają się uszkodzenia obrąbka, o czym mówił profesor Domżalski, jeżeli chodzi o jego funkcję, no to wiemy, że jeżeli ona jest zaburzona, no to będzie nam mogło to powodować nasilone przeciążenia chrząstki, a w konsekwencji właśnie te zmiany zwyrodnieniowe i ten proces moim zdaniem również, nie tylko moim zdaniem, rozpoczyna się już znacznie szybciej niż ten pacjent w starszym wieku. Również potwierdzają to badania epidemiologiczne. Tutaj ciekawe, ciekawe prace. Pacjenci rzeczywiście są asymptomatyczni, pacjenci z zmianami typu C A M czy, czy Pincer. Nawet duża grupa osób, zobaczcie Państwo, pięćdziesiąt parę procent osób z uszkodzonym obrąbkiem, to są przeglądy systematyczne. Natomiast co tu się rzuca w, w oczy? To pacjenci symptomatyczni w większości mieli już uszkodzoną chrząstkę, sześćdziesiąt cztery procent, natomiast asymptomatyczni tylko dwanaście procent. Więc możliwe, że ci pacjenci trafiają dosyć, dosyć późno już do nas z dolegliwościami i już wtedy rozpoczyna się ten procent, proces degradacji. I powiem szczerze, tutaj potwierdzają to rozmowy z, z, artrosko-, z artroskopistami, jeśli chodzi o właśnie w, konflikty, że już tam często do tych uszkodzeń chrząstki dochodzi w mniejszym lub większym stopniu. I tutaj to, czego my sobie nam życzę, że żebyśmy też mieli takie rejestry, no to jest, można sobie porównać z Danią. Jest badanie na podstawie wykonanych procedur w, w, w ich ichniejszej służbie zdrowia i możemy zaobserwować, że średnia wiek, średni wiek tych osób trzydzieści osiem lat, osiemdziesiąt cztery procent wśród tych osób operowanych artroskopią już wtedy miała zmiany większe niż dwa w skali, w skali Beck. Jeszcze dokładnych danych nie pamiętam, jeżeli chodzi o większe uszkodzenia, ale widać, że już coś tam zaczyna się dziać na poziomie chrząstki. Ale porównajmy sobie też to z punktu widzenia funkcji, tak? No bo właściwie jesteśmy fizjoterapeutami, zajmujemy się funkcją. Mamy podobne, inne obrazy radiologiczne, prawda? Bo można sobie porównać między jednym a drugim. Natomiast mamy ból, mamy ograniczenie ruchu, często właśnie do rotacji wewnętrznej, ograniczony wyprost, często w czasie chodu, wpływa to na zaburzoną biomechanikę chodu. Są pewne różnice, no, pojawia się atrofia już u tych osób z zwyrodnieniami, pojawia się inhibicja mięśniowa, no i pewne przesłanki na temat tej inhibicji się też pojawiają w, u tych pacjentów młodszych. Myślę, że po prostu mamy na to chwilę za mało badań. No i ta duż, większa różnica, czyli ta sztywność poranna, taka utrzymująca się trochę, trochę dłużej, no to u tych pacjentów młodszych pojawia się, ale raczej krócej z tego, co, co obserwuję, niż u tych pacjentów rzeczywiście z zaawansowanymi zmianami. Czy my mamy na to jakieś dowody naukowe? Tak, coraz więcej. Jeżeli chodzi o zmiany zwyrodnieniowe, to mamy naprawdę dużo badań. Zresztą tutaj zostało to wspomniane. Wszystkie rekomendacje aktualnie światowe zaznaczają, że ćwiczenia szczególnie mają tutaj jak największe działanie. Jeżeli chodzi o konflikt, od paru lat mamy już pewne badania pierwszego stopnia, gdzie możemy mówić, że rzeczywiście porównując do artroskopii jest to powiedzmy delikatnie mniej, ale to są pewne sporne, sporne kwestie. Natomiast jest na pewno określone to, że krótkoterminowo jest to skuteczne, jeżeli chodzi o poprawę stanu pacjenta. Jeżeli chodzi o właśnie dysplazję, mikroniestabilność, uszkodzenia obrąbka, tego mamy nieznacznie, znacznie mniej. Często też w badaniach obserwujemy, że jest to wrzucane do jednego worka, jeżeli chodzi o ten tak zwany hip-related pain, czyli nie do końca konflikt, nie do końca mikrostabilność, generalnie ból biodra u młodej osoby, czy ten tak zwany pre-arthritis hip pain. Tak? Mamy również pewne doniesienia a propos przygotowania pacjenta do ewentualnego zabiegu, czy to właśnie artroskopii, czy to do endoprotezoplastyki. Na tą chwilę nie stwierdzimy, że one rzeczywiście dają nam jakiś sukces, natomiast pewne przesłanki już się pojawiają. No i jedną z takich rekomendacji, chyba jedną z bardziej z takich skrupulatnie przeprowadzonych, z których możemy też korzystać, no to są te zalecenia amerykańskiej sekcji fizjoterapii i ona oczywiście właśnie zwraca dużą uwagę na tą edukację, o czym też zostało tutaj już wspomniane, na ćwiczenia, szczególnie ćwiczenia oporowe, ale nie tylko ćwiczenia właśnie w wodzie, nawet były prace, porównywały one Nordic Walking, także może się okazać, że generalnie chodzi o, o ruch dla tego stawu. Kontrola wagi jak najbardziej i jako uzupełnienie możemy stosować terapię manualną. Musimy być też tylko świadomi tego, że ona ma krótkotrwałe zazwyczaj działania, przynajmniej według doniesień naukowych, tak?
Jeżeli chodzi o fizjoterapię, również pojawiają się tam pewne, pewne przesłanki. Ja tu niestety nie mam dużych doświadczeń, także jeżeli ktoś będzie chciał się wypowiedzieć na temat fizykoterapii, no to jak najbardziej tutaj zachęcam do dyskusji. Jeżeli chodzi o edukację, tutaj coraz więcej również badań, myślę, że tutaj w kolejnym wykładzie też zostanie to powiedziane, jak ona jest ważna, jak ona wpływa też na to, jak sumiennie wykonuje pacjent te nasze ćwiczenie przez, przez nas zalecone, jak możemy go do tego przekonać, jak może samemu sobie radzić ze swoimi dolegliwościami. I to bardzo ciekawa praca holenderska również, Klasena. On zadał pytanie właśnie pacjentom i ekspertom, co jest dla nich najważniejsze, jakie zadają najczęściej pytania. Okazało się, że tak naprawdę dla nich, dla pacjentów jest najważniejsze to, co mogą zrobić samemu, żeby sobie pomóc i ograniczyć ryzyko pojawienia się większych zmian zwyrodnieniowych. I myślę, że też będziemy musieli trochę się wsłuchiwać bardziej w to, co pacjent mówi, a nie to, co byśmy my chcieli wiedzieć. Kolejna ważna rzecz, jeżeli chodzi o te wskazania, ćwiczenia. Ćwiczenia zawsze mówimy sobie na prezentacjach, prawda, ćwiczenia są ważne, ale teraz jakie ćwiczenia, w jakiej dawce? Może się okazać, że tak naprawdę te ćwiczenia są jak taka, tak, ta tabletka, także też potrzebują dawki i jeżeli będzie źle zaordynowany lek, no to tak samo możemy spowodować negatywne skutki lub pozytywne, jeżeli to będzie dobrze wprowadzone. Także tutaj też ciekawa praca, dlatego że ona pokazała, że jeżeli będziemy się trzymać przynajmniej w siedemdziesięciu pięciu procentach założeń takich klasycznych amerykańskiej American College of Sport Medicine, czyli na przykład obciążenie, które by spowodowało odpowiednie zmęczenie danego mięśnia, osiem dwanaście powtórzeń, czyli to, co myślę tutaj bywalcy siłowni dobrze, dobrze znają, a myślę, że często my jako fizjoterapeuci za, za, zapominamy, to wtedy mamy zwiększone szanse na, na sukces pracując z tym, z tym biodrem. Także porównując również badania, gdzie ćwiczenia nie przyniosły efektu, zawsze zajrzyjmy do środka, jaki był protokół tak naprawdę tam stosowany, bo jeżeli pacjent ćwiczył przez cały proces rehabilitacji przez sześć tygodni na żółtej gumie, może, możemy się nie spodziewać właśnie w tym przypadku efektu, bo nie wzmocniliśmy mięśni i nie spowodowaliśmy tak zwanej hipertrofii. I tutaj na koniec szybki case i ten case będzie dosyć osobliwy, dlatego że myślę, że to jak się spotykamy jako eksperci, często ten pacjenci do nas trafiają na zasadzie konsultacji. Niekoniecznie teraz przedstawiamy sobie sześć tygodni ładnie, jeden, jeden etap, drugi etap, trzeci etap, bo wiemy dobrze, że w życiu tak często się nie, nie dzieje. Pacjent często przyjeżdża z daleka, przyjeżdża do nas na konsultację, wtedy chcemy mu przekazać jak najwięcej możemy na tym, na tym etapie, żeby on wyciągnął z, tej, z, tej, z tego wszystkiego jak, naj, jak najwięcej. I mamy tutaj przykład młodego, no powiedzmy, że młodego, bo w moim wieku e, mężczyzny, e, zawodowego siatkarza, co prawda na poziomu pierwszej ligi, ale wcześniej tam grającego na wyższym poziomie, to nie jest on oczywiście, e, bo jest to atakujący i myślę, że tak naprawdę ta pozycja w jakimś stopniu będzie go ratowała, ale o tym zaraz sobie e, powiemy, bo widzimy, w jakiej pozycji pojawić się może biodro, myślę, że jeszcze w gorszych może się pojawiać w siatkówce. E, Natomiast ten atakujący myślę, że troszeczkę jest w lepszej sytuacji i jest aktualnie w okresie przygotowawczym.
Jakie ma dolegliwości? Są już to dolegliwości trwające od, od wielu lat, z promieniowaniem okresowym do, do kolana, czasami do, do pośladka. Czyli już zaczynamy myśleć, co tam się może dziać. Co mnie interesuje wtedy, co, kiedy mu się to pogarsza, te jego dolegliwości, kiedy mu się one poprawiają, już wtedy sobie wysnuwamy pewne hipotezy i pewnie będziemy na, te, na tej podstawie próbowali e, też mu coś zaproponować. No gorzej jest w czasie dłuższego siedzenia, e, po wstawaniu z tego dłuższego e, siedzenia, głębokie e, przysiady, e, zmiany kierunku, tutaj mówimy szczególnie o, o siatkówce, chyba że mówimy o innych zmianach kierunku. Kiedy, kiedy lepiej? Lepiej jest wtedy, jak się rozgrzeje i to go trochę ratuje, jest w stanie uprawiać swój sport i trenować. Jak się, jak się rozgrzeje, no i poprawa oczywiście jest po odpoczynku, ja tutaj mówię o odpoczynku takim powiedzmy tygodniowym, gdzie nie uprawia sportu. Dotychczasowe leczenie, N L P Z-y, kwas hialuronowy, terapia manualna, trakcja, to mu pomagało w jego oczywiście subiektywnej ocenie. Stretching próbował, no i też mu to zalecono, dlatego że ma ograniczone biodra, więc przecież jak są ograniczone, to wypadałoby je poprawić, tak? No bo to, to wiadomo, jak no, tak jak tutaj z tym młotkiem, prawda? No jak mamy tylko młotek, to wszystko jest gwoździem, prawda? I jakie by były jego cele, bo to jest dla mnie, dla mnie istotne. Chciałby jeszcze pograć dwa trzy lata, pewnie tam troszeczkę do, dorobić w tej siatkówce i pewnie później zakończyć swoją przygodę, no i może myśleć o dalszym leczeniu. Co jest ważne, że to jest pacjent świadomy, że on jest świadomy swoich ograniczeń, tego co on tam, co on tam ma, też te wymagania od nas nie są wygórowane, nie są i są realistyczne i jest jednocześnie dobrze zmotywowany. W badaniu klinicznym ograniczenia w zakresie ruchu i tutaj możemy sobie porównać ten ograniczenia z zakresu ruchu do tych, o których mówił tutaj doktor Romanowski a propos naszych zwyrodnień w biodrze i zaleceń światowych, prawda? Czyli właściwie ten pacjent już patrząc na zakres ruchu wpisuje się w te, w te rzeczy. Ma ból biodra, ma ból biodra. Co ciekawe, w zmodyfikowanym Thomasie nie był ograniczony, czyli wyprost miał dosyć, dosyć dobry. I tu też, co ciekawe, myślę, że też to Państwo to obserwujecie, pracując z tymi pacjentami, już się pojawiła atrofia i tutaj na poziomie mięśnia czworogłowego. Także tutaj widać, że choruje tak naprawdę cała kończyna, kończyna dolna, nie tylko sens, ten staw biodrowy. Przy siadzie zaobserwowaliśmy na, powiedzmy, że nadmierne pochylenie tułowia, ale to oczywiście w moim odczuciu w kontekście tych dolegliwości, z którymi on do nas przychodzi. No i tutaj można sobie zobaczyć jego wynik rezonansu, to była akurat artrografia. No, znaczy podkreśliłem, tak, umiarkowane, zaawansowane zmiany zwyrodnieniowe, tutaj jest już opis radiologa, są tam już geody, są też torbiele niestety, bo pamiętajmy, że to jest trzydziestoczteroletni sportowiec. No więc tutaj no myślę, że tutaj żaden z artroskopistów by się nie porwał, przynajmniej na początku, na, na leczenie tego typu. Młoda osoba, która chce grać dalej w siatkówkę, czyli pewnie jeżeli chodzi o endoprotezoplastykę, też to raczej temat przyszłościowy.
No i ta właśnie konsultacja, tak? To tak jak mówię, jedno, jednodniowa konsultacja, co możemy wtedy zrobić, co możemy, co mu pomaga? Mówi, że pomaga mu trakcja, więc proponuję mu wykorzystanie takiej gumy. Jeżeli mu to pomaga, no to mówię, żeby sobie to stosował po prostu pięć razy dziennie, tak jak tam ma zaostrzenie, jeżeli jest trochę lepiej, to może sobie zrobić to raz, dwa razy dziennie, bez żadnych doniesień naukowych na ten temat. Natomiast jeżeli pacjent stwierdza, że potem mu jest lepiej, nic go nie to kosztuje oprócz, ta, oprócz tej taśmy, no to właściwie nie widzę przeciwwskazań, żeby takie coś zastosował. Ewentualnie masaż w klubie u, u fizjoterapeuty, czy tam terapia manualna, wszystko, co będzie mu zmniejszało te dolegliwości bólowe. W A D L, czyli w, w czynnościach dnia codziennego, również jeżeli pacjent zgłasza mi, że w, siedzi z założoną nogą na nogę, wstaje z tego siedzenia i zaczyna go boleć biodro i dyskutujemy, to może spróbuj nie siadać z nogą na nogę, co jest dosyć logiczne, ale dla pacjenta, jak wiemy, do końca tak, tak nie jest, zmieniamy to. W treningu siłowym W treningu siłowym, jeżeli widzę pochylenie, spróbujemy mu zmodyfikować, niekoniecznie uczyć go teraz nagle techniki, bo nie mam na to czasu na tej jednodniowej konsultacji, natomiast zaproponować jemu i trenerowi przygotowania fizycznego e, zamienniki, czy to będzie e, przysiad przedni, gdzie będziemy mieli mniejsze zgięcie w biodrze, może podłożymy sobie podstawki pod, e, pod nogi, jeżeli coś powoduje, że nie jest w stanie zrobić tego głębokiego przysiadu, może przysiad skośny, może przysiady e, bułgarskie. E, Uzupełnijmy to też ćwiczeniami specyficznymi, bo jeżeli na przykład jest to siatkarz, to jak wiemy, tutaj parę osób tutaj pracowało w, w siatkówce, e, łącznie z profesorem Domżalskim, e, myślę, że wiedzą, że te ćwiczenia na siłowniach są głównie oparte o, o przysiady, o ćwiczenia często obu nóż. Także myślę, że uzupełnienie ćwiczeń o te specyficzne dla, dla biodra w krótkim wymiarze czasu, żeby nie zajmowało mu to za dużo czasu, robił to sobie pomiędzy na przykład seriami, dogadanie się z trenerem przygotowania fizycznego, to myślę, że też jest dobre. Jeżeli chodzi o siatkówkę, ja na tym momencie nie zalecam mu żadnych zmian, dlatego że po pierwsze nie mamy na to czasu, żeby teraz się bawić w zmianę techniki. Poza tym on już jest tak doświadczonym zawodnikiem, że to właściwie nie jest moim zdaniem przynajmniej e, e, możliwe. On też nie ma myśleć o swoim biodrze podczas, e, podczas gry. Taki krótki follow-up telefoniczny właściwie z, z tamtego tygodnia, on był wcześniej u mnie parę miesięcy temu, teraz do niego dzwoniłem e, właśnie a propos tej, tej konferencji. E, brak bólu w spoczynku i w nocy to jest coś, co nas na pewno interesuje. Minimalne zmniejszenie bólu, no to jest jak tutaj w cudzysłowie z minimalnym zmniejszeniem, czyli ja dzwonię, tutaj jest fajna sytuacja, bo pacjent do, nie, do pacjenta ktoś w końcu dzwoni, ktoś się zainteresował, no to no wiesz, no lepiej jest, no, no słuchaj, no cieszymy się, tak? Natomiast wiadomo, że to jeżeli to są zmiany zwyrodnieniowe, no to ja tego nie oczekuję, to nie jest mój, nie jest mój cel, tak? E, po rozgrzewce dalej jest w stanie trenować, czyli te cele, które my sobie założyliśmy, są spełniane. Moje dalsze zalecenia, kontynuacja ćwiczeń z trenerem przygotowania fizycznego, ewentualnie kontakt, czyli też takie pobudzenie, myślę, mentalne. Także taki, tak na koniec myślę, że to, co już zostało powiedziane, także te zmiany zwyrodnieniowe to nie jest tylko ten pacjent starszy, to jest, to ma wiele, wiele, prawda, imion. Jeżeli jest dobrze prowadzona rehabilitacja, gdzie mamy nacisk na, na ćwiczenia, edukację, wspieramy to oczywiście tymi rzeczami, których może nie mamy na to badań naukowych, ale pacjent zgłasza, że, że to mu pomaga, dlaczego by tego nie stosować. I czasami, jeżeli chodzi o te czynności dnia codziennego, ja tak przynajmniej zauważam, że czasami te małe zmiany mają większe znaczenie niż cała nasza taka terapia do, dookoła. Dziękuję.